Na pewno jest to historyczny, na pewno jest to największy kongres piłki amatorskiej poświęconej uwadze samorządów. Samorządy jakby zrozumiały, że taka rozmowa jest potrzebna, aby zjednoczyć całe środowisko, dlatego że no, piłka nożna jednak jest wiodącą dyscypliną w gminie, w powiecie, w województwie, czy w Polsce, czy na świecie. A czy inne związki będą robiły? Będę namawiał moich kolegów, żeby poszli naszym śladem.
Ważny jest oczywiście ten sport kwalifikowany, zawodowy, ważne są kluby ekstra klasy, tam zawsze jest najwięcej emocji, choć teraz jak to mówię, ja chyba nawet do końca nie jestem przekonany, bo często te duże emocje też są właśnie w piłce amatorskiej, także w rozgrywkach na niższym poziomie. No i właśnie to, o czym pan mówił, to wzajemne uczenie się, wymiana doświadczeń, podpatrywanie różnych modeli współpracy. Wydaje mi się, że to jest niezwykle ważne, ale rozmowy także nie tylko o samym wyniku sportowym, ale także rozmowy o infrastrukturze. I temu służy ten kongres i mówię, za to spotkanie jestem niezwykle wdzięczny.
Nie ukrywajmy, że nie wiem, nie wszyscy wójtowie, burmistrzowie interesują się sportem, nie zawsze, nie wiem, chodzą na mecze swoich lokalnych klubów lub też kluby nie mają takich sukcesów, więc warto na takim poziomie samorządowo właśnie między samorządami a Dolnośląskim Związkiem Piłki Nożnej spotkać się i może to na przykład rozrusza jakąś nową inicjatywę w danej gminie.
Warto rozmawiać na każde tematy. Tutaj rozmawiamy o naszych klubach sportowych, o możliwości rozwojowych, ale także możliwości budżetowych gmin. Nie chciałabym tłumaczyć swoich kolegów samorządowców, bo z reguły to tak wygląda, że musimy wybierać te tematy priorytetowe. Myślę, że musieli mieć bardzo ważne powody, że tutaj się nie pojawili, a Państwa relacje z tego kongresu, też nasze relacje, które zawieziemy do środowisk samorządowych, na pewno będą zachęcać i drugi kongres będzie miał większą frekwencję. Chociaż z mojej oceny uważam i gratuluję tutaj panu prezesowi, państwu, całej organizacji tego kongresu.
Jak na pierwszy kongres to ciekawe spotkanie. Podjęliśmy wyzwanie dotyczące rozmowy o infrastrukturze, o tym, co powinno być do spełnienia dobrej piłki nożnej w gminach, o tym, jak znaleźć źródła finansowania. Przedstawione były materiały z punktu widzenia samorządowego, Urzędu Marszałkowskiego Województwa Dolnośląskiego i Ministerstwa Sportu.
Rzeczywiście widać rzeczywiście zainteresowanie samorządowców tym tematem, no bo cóż, w każdej miejscowości, w każdej gminie jest kilka klubów sportowych, kilka klubów piłkarskich, no więc Wójtowie, burmistrzowie, prezydenci miast są zainteresowani, jak to wszystko wygląda, bo tak naprawdę znają tylko przez pryzmat przekazu z klubów, natomiast jakby nie mają tej drugiej strony, nie znają tej drugiej strony, więc to jest naprawdę bardzo potrzebne. Ja oczywiście funkcjonowałem jako prezes klubu, jestem burmistrzem, więc znam z dwóch stron tą sytuację i często spotykając się z burmistrzami, z kolegami, no mówili, że tak naprawdę to oni nie wiedzą, czy te kluby mówią to, co powinni powiedzieć, czy mówią tak, jak im tylko pasuje, więc taki kongres jest jakby pokazaniem, jak ta piłka nożna wygląda naprawdę od tej drugiej strony, nie tylko od samego finansowania, ale od organizowania i od kosztów, które trzeba ponosić.
Dla tych, którzy w sporcie nie działali, może to nie jest naturalną rzeczą, żeby tutaj być. Ja przyjechałem dlatego, że tematem jestem żywo zainteresowany. Warto tu być, żeby się dowiedzieć o rzeczach, które dotyczą naszego życia, styku samorządu ze sportem, o którym myślę, że nie wszyscy samorządowcy mają pojęcie i nie wszyscy czują, a to czuć trzeba, bo żeby klub dobrze się czuł w gminie, musi być też rozumiany przez samorząd, co wydaje mi się, że tutaj akurat w mojej gminie wychodzi mimo wszystko dobrze.
Przede wszystkim posłuchać rozwiązań i rozwiązywania problemów, jakie w gminach się realizuje, bo no, każda gmina, szczególnie teraz ten kolejny rok jest bardzo ciężki dla budżetu, a wiadomo, kluby dalej grają, piłkarze chcą finansowania, więc tutaj musimy znaleźć dla nich środki, a dzisiaj jakby troszeczkę też można było się dowiedzieć od tej drugiej strony, jakie są to obowiązkowe opłaty, które muszą ponosić kluby. Okazuje się, że nie są to takie duże pieniądze, ale oczywiście no, kluby i tak muszą ponosić duże koszty związane czy to z dojazdem, czy z sędziami, więc czy też z trenerami, bo w każdej grupie rozrywkowej, tutaj też się dowiedziałem, musi być trener, więc są to koszty, które kluby niestety muszą z jednej strony uzyskać jakieś dofinansowanie z budżetu gminy, ale również muszą pozyskać niestety sponsorów zewnętrznych, no bo całego tego tortu, całego tego budżetu, no gmina niestety nie jest w stanie sfinansować.
Każda inicjatywa, podczas której mamy możliwość wymienić się doświadczeniami, pomysłami, jest potrzebna. Zawsze rozmowa, zawsze przekazanie wzajemne jakichś informacji, możliwości może wpłynąć na poprawę sytuacji, która dzisiaj jest jaka jest. No wiemy o tym, że nie jest łatwa. Generalnie myślę, że powinny się takie kongresy odbywać często, bo już dzisiejsze tematy pokazały, że są pewne kwestie drobne, które można organizacyjnie poprawić, bo przecież finansów tutaj worka pieniędzy nie znajdziemy, ale organizacyjnie niektóre sprawy można poprawić tak, że będą służyły klubom. Jeśli to choćby nawet w małym stopniu pomoże jednemu klubowi, to znaczy, że jest to potrzebne.